Moje podstawowe narzędzia. Taczka, dwie łopaty, grabie i jeszcze gdzieś mam sito do przesiewania. Zaraz znajdziemy. Jest i moje sito do przesiewania. A tu ziemia, którą przesiewam. Cały samochód. Duża ciężarówka czteroosiowa. Przywieziona miała być bez kamieni. A to nasz strażnik. Hops. Co merdasz ogonem? Czekaj! Tak, byś mnie zalizał na śmierć. Tak jak wspominałem, ziemia miała być bez kamieni, ale proszę. Drobnych. Frakcja od 0,1 do chyba 10 kg albo lepiej. Tyle kamsztorów w tym było. Między innymi drobnica, ale również trafiały się kamienie wiele większe. O, na przykład takie. Mordęga, ale wszystko się przyda. Na załączonym obrazku widać brak krecika. Został rozebrany, przeznaczony na ciepłą wodę. A tu ostatnia zabawka. Huśtawka. A to moja hodowla chwastów i perzu oraz paru słoneczników na ziemi przesianej. No powiedzmy, że na gotowo. A tutaj jeszcze efekt przed wsianiem trawy. A były chwaściory, góry, doły, ale mi się udało trochę wyprowadzić. Deska do równania. O, a to ja jestem. Tamten cień. Tu kamienie, które robiłem. O. I granacik w tle zachodzącego słońca.